Pierwsze pytanie jest do pana Wilka, ale ono jest techniczne. Mianowicie, czy pan tłumaczył tę książkę z niemieckiego, czy z włoskiego, czy z łaciny? Czy...
Z języka włoskiego. Książka była tłumaczona z języka włoskiego, z tym, że z tego względu, że są to fragmenty przemówień papieskich, te w oryginale są udostępnione dla całego Kościoła w języku włoskim.
Rozumiem. Ale <clears throat> mam jeszcze jedno pytanie merytoryczne. Mianowicie <clears throat> tutaj ksiądz Lachhammer mówił o tym, że modlitwa to jest rozmowa z Bogiem, nie, a nie monolog skierowany do Boga. No ale szczerze powiedziawszy, można rozmawiać z Bogiem jednostronnie, to znaczy my otrzymujemy odpowiedź w formie Pisma Świętego, ale ludzie mają przecież konkretne pytania dotyczące jakichś problemów. Wobec tego prawdopodobnie odpowiedź może przyjść tylko poprzez duchownego, poprzez księdza, prawda? Przychodzi się do księdza i się mówi, mam takie pytanie, czy taki problem, prawda, i chciałbym otrzymać na nie odpowiedź. I to jest pośrednia odpowiedź Boga. Kiedyś, przepraszam bardzo, że o tym wspomnę, ale były ambasador Izraela w Polsce, Szewach Weiss, który jest prawie, prawie Polakiem, można powiedzieć, powiedział mi tak, ja prowadzę, ja prowadzę dialog z Panem Bogiem już pięćdziesiąt lat, ale bez żadnego oddźwięku. Więc tu jest jakaś sprawa taka, bym powiedział, no, trochę trudna do zrozumienia. Ponadto pan Wilk pisze, że czytanie Pisma to jest sprawa Kościoła, a nie wspólnoty, a nie indywidualnego człowieka.
Ja uściślę, to pisze Benedykt szesnasty.
Tak, no tak, oczywiście, pan, pan, pan cytuje papieża. Więc chodzi mi o to, czy tutaj nie ma jakiejś sprzeczności. No i wreszcie mam pytanie ostatnie do księdza Salija, które jest takie no, dość, dość podstawowe. Mianowicie, kiedy ja słyszałem do mszy, to się zaczynała Biblia od... Na początku było Słowo, a Słowo było Bogiem, a Bogiem było Słowo. I to był dla nas jakiś kolosalny pewnik. A teraz ksiądz mówi, że na początku był sens. Czy to jest odpowiedź na różnego rodzaju wątpliwości w ogóle co do istnienia Boga, bo sens to jest jakieś słowo dotyczące racjonalnego myślenia, a nie tylko wiary. Dziękuję bardzo.
Przecież ta To odczytanie wyrazu logos w tej perspektywie, którą przedstawiłem, ono nie jest przedstawione jako, znaczy dla usunięcia tego, tego podstawowego naszego rozumienia, że na początku było słowo, rzecz jasna, rzecz jasna, że słowo. Rzecz w tym, że słowo nie byle jakie, rzecz jasna, że słowo, które jest nieskończenie więcej niż tylko wyrazami, które jest samym Bogiem, Synem Bożym i tak dalej. To, to jakoś tak. Ale ja spróbuję podjąć to Pana pytanie, czy tę Pana refleksję, że w gruncie rzeczy nie bardzo słychać, żeby Pan Bóg mówił, my mówimy, a Pan Bóg jakby nie bardzo było słychać. Proszę Pana, ponieważ jestem księdzem i wielokrotnie ludzie przychodzą do mnie ze swoimi problemami i sytuacjami, które absolutnie przerastają mnie jako duchowego doradcę. Dajmy na to, co ja mogę doradzić w sytuacji człowieka, który się właśnie dowiedział, że jego choroba jest terminalna, a, a szalenie trudno mu się z tym pogodzić. Czy, czy w ogóle no, jest mnóstwo sytuacji, w której głównym obowiązkiem księdza jest raczej z jak największą życzliwością człowieka słuchać, radzić nie bardzo umiem. Ale jedną radę mam taką uniwersalną i wiem, że to jest rada nieomylna. Mianowicie nie umiem ci poradzić, ale spróbuj pójść przed oblicze Boga. Oczywiście katolikowi to jest najprościej pójść przed Najświętszy Sakrament, czy może, czy może przed wizerunek ukrzyżowanego, wizerunek Pana Jezusa Miłosiernego. W każdym razie jakoś tak, żeby mieć poczucie, że staje realnie w obecności Boga, i spróbuj swojemu Bogu nic nie mówić, spróbuj się otworzyć z tą całą swoją ciemnością, tą, tą nieporadnością, tą bezsiłą. I zapewniam cię, że odpowiedź usłyszysz. Ta odpowiedź być może nie da się sformułować w zdaniach, być może to będzie odpowiedź, która zacznie porządkować twoje wnętrze pełne chaosu, ale nie mam wątpliwości, że odpowiedź usłyszysz. Myślę, że to jest dość lekkomyślne twierdzić, że dialog z Panem Bogiem jest jednostronny. Tak na przykład twierdził, bardzo mu to mam za złe po dziś dzień, niech mu Pan Bóg przebaczy, świętej pamięci ojciec Bocheński. Prawda? Znaczy, no, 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 no ludzie, jak można coś takiego, coś takiego <laughs> mówić, że to jest dialog jednostronny, tak.
Czy ja mogę tu zabrać jeszcze do, do powiedzenia, bo y, ludzie przychodzą, ja tutaj też mówię w kontekście tego, że jednak najwięcej mam do czynienia z młodzieżą i czasami są takie problemy, można powiedzieć, y, to codzienne, bieżące, gdzie no jakoś mogę coś no, no, poradzić, zasugerować, ale czasami są to problemy a to z rodzicami, a to jakieś problemy z przyjaźnią, a to problemy z jakimiś relacjami z ludźmi i wtedy nie mam na to recepty, nie powiem, no słuchaj, zrób tak i tak, bo to i to wtedy tak zaskutkuje, bo nie ma takiej recepty, ale mogę powiedzieć, słuchaj, weź sobie, poczytaj, co mówi na przykład Syrach w Księdze Mądrości Syracha, albo jak masz problem z, właśnie z relacjami z ludźmi, poczytaj, co mówi święty Jakub. I nagle okazuje się, że po jakimś czasie przychodzi jedna, druga osoba i mówi, miał ojciec rację, faktycznie tutaj coś mi pomogło, tutaj gdzieś coś zrozumieli, bo to jest właśnie to działanie z tego, co Bóg miał powiedzieć. Oni to zrozumieją inaczej niż ja, ale zrozumieją to w taki sposób, że on im pomoże. I w ten sposób właśnie rozumiem, jeżeli oni to oczywiście wezmą, potraktują jako też formę modlitwy, kiedy w łączności z Bogiem, z, też nie, nie można sobie pozwolić na tą dowolną interpretację. Wiadomo, że pewna, jest pewien zakres interpretacyjny, ale się okazuje, że w ten sposób oni otrzymują odpowiedź i traktują taką odpowiedź Bożą, bo tak faktycznie jest.
Proszę tutaj pan.
Jeszcze może dopowiem odnośnie kwestii modlitwy. Mianowicie, że modlitwa czasami my nie umiemy się modlić, ponieważ kusimy Pana Boga nadaremnie, bo ponieważ nieraz w modlitwie zmuszamy Pana Boga do popierania rzeczy złych. Szczególnie to się w, w czasie studiów przejawia. Bimbamy sobie, chodzimy po dyskotekach, a później idziemy, Panie Boże, żebym zdała egzamin, czy zdał egzamin. Pana egzamin oblewamy, Pana Boga nie ma, świat się chwieje po prostu. A niestety, a to jest grzech zaniedbania grzech. Najpierw musimy zrobić, dać z siebie wszystko, a później prosić o błogosławieństwo Boże. I wtedy taka modlitwa przy współpracy z Bogiem na pewno będzie wysłuchana. A z drugiej strony my też tylko umiemy prosić, ale też nie potrafimy bardzo często Bogu dziękować. Pan Bóg cudów od nas nie wymaga, ale wystarczy przyjść do kościoła, skinąć głowę, dziękuję, powiedzieć jedno słowo.
Przypomina mi się taki pobożny rolnik, co bardzo żarliwie się modlił o dobre urodzaje, ale